Witam wszystkich, moi drodzy. Dzisiaj ostatnia kolejna część naszego komisu. Trochę aut się pozmieniało. Widzę, że niektóre już auta zostały sprzedane. Więc taka trylogia nam się zrobiła z tego komisu, że tak powiem. No nic, cóż tutaj mamy na pierwszy rzut oka, żeby nie marnować czasu. Mercedesik C-klasa, kombiak na luskach. Fajny srebrny metalik. Wypucowany pod sprzedaż, znaczy wypucowany, no wyczyszczony, no widać. Ale jest zadbany, nie ma tu jakichś większych otarć. Czujniki z przodu do parkowania, z tyłu jest tych bajerów, widać, że trochę ma. Lusterka składane, no nie widzę tutaj, żeby miał jakieś defekty. Na moje oko to pięcioletnie ładne auto. Zobaczymy, co tam kryje etykieta. Więc jest to Mercedes-Benz C-klasa Kombi Allrad C dwieście pięćdziesiąt D, czyli chyba silnik dwa i pół diesel, Formatic Automat, czyli skrzynia automatyczna i prawdopodobnie napęd na cztery buty. Choć Wam powiem, że chyba jego pojemność to jest dwa kropka sto czterdzieści trzy. Nie jestem pewny. No ale moi drodzy, dwa tysiące szesnasty rok, nawet można powiedzieć, że siedemnasty, a przebiegu sto siedemdziesiąt trzy tysiące. Moi drodzy, czy ktoś by powiedział, że ten samochód ma taki przebieg? To jest, jakby był siedemnaście, mam dwa, pięcioletnie auto. To jest jakieś rocznie trzydzieści tysięcy. To jest dopiero przykład na to, że auto pięcio-sześcioletnie ma taki przebieg. Moi drodzy, no, no nie oszukujmy się. Takie samochody, Mercedesy czy Passaty, Audiczki robią takie przebiegi. A jaka jest cena takiego samochodu z takim przebiegiem? dwadzieścia trzy dziewięćset, to jest według mnie ponad setka. Heh. Środeczek. Tak się prezentuje z tyłu, przyciemniane szyby, fajne wydeszki. No i powiedzcie, czy ktoś dałby tyle pieniędzy za taki samochód z takim przebiegiem? Nie, nie, Polacy wolą kupić Audiczkę na czwórkę, na szóstkę albo pastucha szesnasto-dwudziestoletniego z przebiegiem dwieście dwadzieścia tysięcy. Kolejne autko, porządna Alfa, Suwik. Ja mam, że na takiego chyba w Polsce samochodu jeszcze nie widziałem, nawet nie wiem, jaki to jest model dokładnie.
Zaciski Alfa. Alfa Romeo. No ładny bucik. Oponki letnie dwa tysiące osiemnastego roku. Alfa Stelvio Super dwa zero S U V, dwa tysiące dziewiętnasty rok, siedemdziesiąt, można powiedzieć, dwa tysiące przebiegu, dwieście koników, szmery, bajery, cena to zaledwie <laughs> trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt euro. Jest pewnie jakieś sto, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt tysięcy. No musimy to przeliczyć. Pod spodem wam napiszę. Tak się prezentuje z boku i z tyłu. Fajne wydechy z tyłu, potężne. Q cztery Stelvio Alfa and Romeo. A teraz auto, które mieści cztery dziki. To jest Fordzik. Fordzik Range, bądź Range. cztery na cztery dwa zero EcoBlue Automatic dwa tysiące dziewiętnasty, sześćdziesiąt osiem tysięcy przebiegu z małym haczykiem, pojemność bodajże dwa zero, tak jak mówiłem. Szmery, bajery, cena czterdzieści dwa dziewięćset. No jeśli ktoś chce mieć takiego pick-upa, mieć auto do codziennej jazdy oraz można sobie tu załadować różne materiały, przewozić, wiadomo, ceny ciągników <laughs> Ursus już wywindowały cenę taką, że warto chyba kupić takiego Rangera za, za niespełne czterdzieści dwa dziewięćset tysięcy euro i cieszyć się jego funkcjonalnością, moi drodzy. Tutaj trochę busów. Czarne Renault, białe Renault. Zaraz obczaimy, co to są za sprzęty. Trafik dwa tysiące osiemnasty, osiemdziesiąt trzy tysiące przebiegu, jeden sześć, cena trzydzieści cztery siedemset dziewięćdziesiąt, moi drodzy. Busik dziewięcioosobowy, nie, przepraszam, ośmiu. osiem seat Zinc.
Ten biały trafik nieco tańszy. dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu, dziewiętnasty rok, dziewięćdziesiąt pięć koni, jeden sześć, dwadzieścia dziewięćset. Moi drodzy, Audi A trzy w sedanie. Potężny grill. Robi wrażenie. Aluski S-Line, wstawki na progach. Audi A trzy T D I S-Line dwa zero dieselek, sto pięćdziesiąt koni, skrzynia automatyczna S-Tronic, siedmiostopniowa, szmery, bajery. A cena takiego auta pięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset trzydzieści eurasów. Audi A trzy. Teraz robią te A trójki w takich sedanach. No, fajne, fajne małe sedany, że tak wam powiem. To jakaś specjalna wersja. No nic, no trochę za drogi, że tak powiem. <laughs> Może ktoś się skusi. Stały same renówki, a renówek już na moim kanale było dużo, więc Renault Koleos, czarna perełka, skóra. Ładnie wygląda w środku, naprawdę. Koleos prawdopodobnie cztery buty, cztery na cztery, dwa tysiące osiemnasty, osiemdziesiąt tysięcy przebiegu, sto siedemdziesiąt pięć koni, trzydzieści jeden dziewięćset. Tak się prezentuje z tyłu i z boku. Fajne to światełko ma z tyłu, że wam tak powiem. Podobają mi się takie zarysy. Więc moi drodzy, to na, ty, na dzień dzisiejszy będzie już tyle. Nie ma tu już za bardzo według mnie nic ciekawego, co bym mógł pokazać. Myślę, że zakończymy tą serię. Bardzo dziękuję za oglądanie. Wszystkie łapki i wszystkie łapki właśnie tutaj do góry. Mam nadzieję, że ten Mercedes da wam ten na początku, ten Mercedes da wam do myślenia i, i się zastanowicie, że czasem na zachodzie ludzie też robią duże przebiegi, to rocznie nawet dwadzieścia trzydzieści tysięcy. Nawet pewnie znalazłby się, kto robi więcej, bo wiadomo, każdy użytkuje samochód w inny sposób, więc bardzo dziękuję za uwagę. Szukajcie dobrych, sprawdzonych samochodów. Trzymajcie się, na razie, cześć.